Była bardzo dobra.
Jeszcze raz Akrem. Dobrze teraz Piotr Gacek.
Oj, bardzo mocno wrzucony Antiga do siatki, ale poradził.
Antiga.
Poradził sobie w tej sytuacji, obijając blok Redwica. No ale oni, kolejny zawodnik, który idzie i na pewno w głowie mu się kłębi tysiąc myśli na raz, bo widzi wynik.
Zmiana powrotna pod siatkę wraca w zespole Skry Bartosz Kurek.
No Stefan, zdaje się, widzę, będzie szykował się do takiej zagrywki bardziej jednak taktycznej, ale być może z tą wersją utrudnienia. Spójrzmy. Szybująca, dobra.
Akrema też punkt bezpośrednio z zagrywki, tym razem zdobyty przez Bełchatowian.
Tak, pozycja i ustawienie Antigi y, sugerowała, jakby serwował do skosu, a zagrał po prostej. Zaskoczył. No i teraz ta wersja ze wzmocnieniem.
Oivanen broni Wlazły.
Jest obrona
Bartosz Kurek wybił po rękach, nie sięgnął Oivanen i znów wracają Bełchatowianie. I znów ta przewaga Asseco Resovii stopniała do dwóch punktów i przerwę wykorzysta drugą Ljubo Travica. Będzie tutaj sporo emocji w końcówce tego setu.
Słuchaj! Ej, może być! Akrem, ta cudowna, mocna zagrywka. Teraz Stefan Antiga z tą różnorodną zagrywką, no powodują, że przyjmujący mają kłopoty.
Marcin Wika to był bardzo ważny punkt. sześć centymetrów. Będzie piłka, sięgnął jednak Falaska. Oivanen nie trafił teraz blok, jest punkt dla P G S Skry Bełchatów.
No, wszystko się waży. E, patrząc z perspektywy Resovii, oni walczą oczywiście o zwycięstwo, ale nie ma jeszcze dramatu, gdy przegrają. Skra musi tego seta wygrać, żeby ten pojedynek dalej był pojedynkiem o coś.
Żeby pozostać w walce jeszcze, tak jest.
Tak jest. No Marcin Możdżonek, ten jego flot zawsze niemiły.
Marcin Wika.
Ależ wyrzucony za antenkę teraz.
Jeszcze jedna piłka do Wiki. Bronią Bełchatowianie. Mariusz Wlazły, no piłka w ataku na pewno nie mógł się do końca rozwinąć, ale bardzo mądrze splasował.
No nie wiedzieć czemu zawodnicy Resovii uznali, że ten jego atak nie będzie specjalnie groźny. Raczej przebijana piłka, ale nie dali rady se z obroną.
Tylko punkt przewagi Asseco Resovii. Fantastycznie rozegrana ta akcja na drugą linię do Alecha Akrema. dwadzieścia cztery do dwudziestu dwóch, piłka setowa, ale to jest piłka setowa na wagę awansu do finału Pucharu Polski.
Tak, te, pucha te pucharowe rozgrywki to jest całkiem inna atmosfera, całkiem inne emocje grają. Teraz jest ustawianie już bloku, przewidzenie, co zagra przeciwnik.
Rafael Redwitz.
Szybująca Gacka.
Mariusz Wlazły blokowany, świetna sekuracja Antigi. Bartosz Kurek po prostej trafił w boisko, a więc y, gramy dalej.
Oj, doskonały atak Bartosza Kurka. Naprawdę w tej sytuacji posłać piłkę z taką precyzją w narożnik. Wielkie brawa dla tego młodego zawodnika.
Tak, nie mógł skoczyć nawet do tej piłki.
No i Falaska, który wygląda, że będzie ryzykował.
Tak jest! As serwisowy, ależ nieprawdopodobna historia. dwadzieścia cztery do dwudziestu czterech, a przecież trzykrotnie prowadzili już Rzeszowianie różnicą czterech punktów w tym meczu.
No, możemy śmiało powiedzieć, że set zagrywek. Set zagrywek, które wpływają niesamowicie na przebieg pojedynku.
Falasko, no podjął ryzyko w takim momencie. Jeszcze raz, bardzo mocno, ale jest i przyjęcie w punkt, krótka, broni Antiga. Mariusz Wlazły, pomogli Rzeszowianie blokiem Mariuszowi teraz.
Szczęście po stronie teraz Resovii w sytuacyjnych akcjach. To już drugi jego atak w bardzo trudnej sytuacji, której zamienia na punkt.
No i jakiś ten sport potrafi być piękny. Kto by to przewidział, że tak nam się to w mgnieniu oka zmieni. Falaska, piłka setowa dla, dla P G S Skry. Igła niezbyt dokładnie, Mikko Oivanen przedarł się. Jest piłka setowa w górze, Mariusz Wlazły, koniec tego seta. Wychodzą z nieprawdopodobnych opresji Bełchatowianie. dwadzieścia sześć do dwudziestu czterech. Wygrywa Skra i gramy dalej. Nic tu jest jeszcze, nie jest jeszcze rozstrzygnięte.